Jacek, zejdź mi z kadru. Milka.
I z wyciem, jedziemy, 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 jedziemy do przodu! Jedziemy! Jedź, jedź! Tak jest!
Wiedziesz jeszcze, ogonem macha w górze.
Poklep ją, przejdź do stępa. No co robimy tutaj te skoki?
Machasz tym batem po dupie ją.
Nie machaj batem, musisz stabilnie trzymać tego bata.
Tutaj też?
Broszka, do kamery. Ile to ma centymetrów?
Nie będę mówiła brzydko, bo się zasięga.
To jest siusiora.
Wykręcisz człowieka.
Nie ma, ile to ma?
Co?
Wykręcisz człowieka.
Tył ma chyba z metra.
Tu jest metr,
Wyjdź za te, za ogrodzenie się tam.
Cześć, dlaczego nie lubisz koleżanki? Bo ona nie...
Jedziemy, jedziemy, Wojtuś, gaz, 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 gaz! Gaz, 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 gaz! Gaz! Nie mam siebie, Wojtuś.
No jak były do Natalii.
Nie chorego, Wojtuś, nie chorego. Nie machaj batem, jedziemy na dupie! Ładnie masz to najechać, a to nie jest wystarczy. Nie wystarczy. Więc do siebie ręce jedziemy, jedziemy, jedziemy. Niech idzie. Raz, raz. Tak jest, poklep kobyłka, ale zostałeś z ciałem, Wojtek, dlatego ona trąciła. Spokojnie. Spokojnie do stępa na chwilę przejść.
No ja to teraz ty. Ja ty miałeś główkę jej robić. Ja się głowę robię. Co się tu zarywa?
Gaz, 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 i w ręce, gaz. Gaz, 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 gaz. Gaz, gaz. I z ciałem.
Ale poszło.
Bardzo ładnie, poklep ją, poklep.
Ale
Dajcie spokój, dobra?
Jedź.
Krzyżaczka. Nisko ręce, nie ścinaj, bo to nie są wyścigi. Nisko ręce i daleko wyjedź, daleko. Daleko wyjeżdżamy, patrzymy na stacjonatkę. Da, ty się już szykuj, bo deszcz pada. Nisko ręce. Nisko ręce. Tak. I w lewo stacjonaty dwie, daleko wyjedź. Daleko wyjedź, dwie stacjonaty. Patrz na drugą stacjonatkę. I dobrze, i przerwa. Krzyżaczka do tyłu ramiona. Ręce na szyi konia. I w prawo zakręcamy, tylko daleko wyjedź. Daleko wyjeżdżamy i galopujemy. Galop, galop. Ręce na szyję, wyprostuj konia, ręce na szyję. Chwilkę przerwy, poklep rumaka. Stacjonatkę tam drugą.